Hej, cześć siemanko moi drodzy, ja jestem Kelty i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o drugim zwiastunie, który wyszedł dziś o szesnastej oraz o ogólnym znaczeniu wszystkich zwiastunów. Ale jeszcze oczywiście we wstępie przypomnę, że jeżeli ci się ten film spodoba, to zostaw pod nim łapkę w górę i suba na tym kanale, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A teraz już zapraszam do oglądania. Drugi teaser, jaki otrzymaliśmy od Epic Games, prezentuje się właśnie tak. Ogółem to szczerze mówiąc, przy wczorajszej zapowiedzi nie dostrzegłem tutaj litery N, co było moim wielkim błędem i właściwie nawet nie wspomniałem o tym wcześniej na filmie. Także pierwszy zwiastun przedstawiał literę N, a drugi zwiastun przedstawia literę E. Ale o tym więcej powiem za chwilę, bo na razie co się na nim znajduje. Jest tu postać ubrana w jakiś hełm oraz jakąś zbroję. Wiemy, że jest to kobieta i wygląda ona jak pilot. Na to wskazuje nam chociażby hełm oraz jej w ogóle całe ubranie. To jak ona wygląda, to wszystko przypomina nam taki typowy wygląd pilota. Poza tym cały ten obrazek jest zrobiony w żywych, żółto-czerwonych barwach. Tutaj widzimy na sto procent, że jest ona człowiekiem, także tutaj jakiś kontakt z kosmitami jest raczej mało prawdopodobny. A co do całego tego napisu, mamy na razie literki N oraz literki E. Jutro o tej samej godzinie, czyli o godzinie szesnastej, dowiemy się, jak wygląda trzeci zwiastun sezonu dziewiątego. Wtedy wszystko będzie już jasne. Na razie najbardziej prawdopodobne przewidywania. Albo będzie to litera W, albo będzie to literka O. Szczerze, według mnie najprawdopodobniej będzie to właśnie W, co będzie nam dawało napis New, czyli nowy, wskazujący na albo nową mapę, albo jakieś nowe, naprawdę mocne zmiany na mapie, bądź w fabule gry. Jeżeli jednak brać pod uwagę teorię, że trzecią literką będzie O, która znaczy także albo nowy, albo odrodzony. To też jest naprawdę bardzo, bardzo prawdopodobne. Neo znaczy odrodzony, odrodzić się, odradzanie, coś w ten deseń. To wszystko łączy się z tym, co przedstawiłem wam wczoraj, czyli z odbiciem kostki na pierwszym trailerze. Kostki od jakiegoś czasu na mapie nie widać oraz o niej nie słychać. Nie wiemy, co się z nią dzieje, najprawdopodobniej jest ona gdzieś ukryta, bądź właśnie nie żyje. Jeżeli te litery składałyby się w wyraz Neo, czyli odrodzony, najprawdopodobniej byłoby to właśnie kostka. To wszystko łączy się z tym, o czym mówiłem w poprzednich filmach. Wskazywałoby nam to na powrót kostki na mapę, co jest już naprawdę praktycznie stuprocentowo pewne i miałoby to naprawdę wielki sens. A co do samego tego skina pilotki, szczerze tak patrząc powierzchownie, bo na razie znamy jej tylko tak naprawdę, nie wiem, jedną czwartą, wygląda ona no tak średnio i najprawdopodobniej też właśnie będzie to skin za karnet bojowy. Wszystkiego dowiemy się jutro o szesnastej, postaram wam się wrzucić film jak najwcześniej to będzie możliwe, a tymczasem to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie tutaj łapkę w górę i suba na tym kanale, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A ja już się z wami żegnam, do następnego. Yo!